Love, hunt me down. I can't stand to be so dead behind the eyes. And feed me, spark me up.
Wszystko słuchałaś mamy, pomagałaś innym, to pewnie dostaniesz cukierka w nagrodę. Proszę. Proszę, skarbie.
Dziękuję.
A nie, jeszcze stój, czekaj, umiesz jakąś pioseneczkę? Nie umiesz? Nie kłamię czy nie?
Christmas, I gave you my heart, but the very next day you gave it away.
Save me from tears
And give it to someone special. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Yeah.
Zapraszamy wszystkich na konkurs Rozpoznaj swojego nauczyciela z dawnych lat. Jeżeli chcecie rozpoznać swoich nauczycieli, z którymi macie zajęcia, to zapraszamy do nas. Czy jest już może pierwszy chętny? Karol Frączek, zapraszamy do nas. Chodź, Karol. Nie no, nie będziesz śpiewał, rozpoznasz nauczyciela, odsuń się tutaj z rzutnika. Powiedz mi, wybierz sobie numerek od 1 do 30. 21. 21. Zobaczymy, czy rozpoznasz nauczyciela od nas ze szkoły. Już. Rozpoznajesz tego nauczyciela? Jak widzisz, 6 lat. Podpowiem ci, że jest to kobieta. Uczy angielskiego u nas w szkole. Nie, to nie jest pani Barszcz. Czy ktoś tutaj z tłumu wie może, kto to jest? To nie jest pani Adamczyk. To nie jest pani Łosek-Klimczyk.
Ej, Pasowska, Pasowska.
Tak jest, tutaj Patrycja dobrze podpowiada, to jest pani Pasowska. Mikołaju, rozdaj tutaj cukiereczkę dla Karola. Jest ktoś jeszcze chętny? Może jakiś nauczyciel, który teraz jest tutaj na przerwie. Widzę, że idzie pan Świetlicki. Zapraszamy pana. To dzisiaj jesteśmy po Dniu Mikołaja. Wszystkiego najlepszego. To pewnie będzie wydane ho, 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 może na święta. No ale nieważne.
Fajnie to dzisiaj wyszło u nas w szkole. Konkurs Rozpoznaj swojego nauczyciela z dawnych lat. Myślę, że jak najbardziej spoko. Powinien się raczej tam każdemu to spodobać, no bo kurczę, no fajna sprawa. Mi się na przykład podobało. No, to, no nieważne, że to tam, dobra, koniec. No i do tego jeszcze Mikołaj chodził po klasach, rozdawał cukierki. Ja w tym roku nie byłem Mikołajem, bo no muszę przyznać, że rok temu jak byłem, to nie chcecie wiedzieć, co się dzieje z waszym ciałem, gdy macie kurtkę na sobie, ten cały strój i w ogóle poduszkę. Jest ciężko.
Dobra, dobra. Okej, okej. Chodź tutaj. No to chodź tutaj. <laughs> Dobra.
Teraz właśnie wracam z próby, a już o 18 widzimy się na gali. Byłem odebrać teraz identyfikatory z organizacji Czarnieckiego i kurczę, fajnie to wyszło. Naprawdę, zobaczcie. Tak dzisiaj organizacja będzie się prezentowała. Oczywiście ci, którzy dzisiaj przyjdą na galę wręczenia nagród plebiscyt Belfra Roku. Już za półtorej godziny, kurde, za godzinkę muszę tam być, a jeszcze muszę się przebrać, wrócić do domu, wziąć Natalię. O, dobra, lecę. Dobre przekazanie wiadomości przez nauczyciela to podstawa edukacji. Nasi pedagodzy radzą sobie z tym zadaniem świetnie, ale są wśród nich tacy, którzy potrafią przekazać wiedzę w szczególnie skuteczny sposób.
Wiadomo, że śmiech to zdrowie. W naszych szkołach znajdziemy również nauczycieli, którym uśmiech z twarzy nie schodzi. To właśnie oni pomagają nam utrzymać pogodę, ducha i pozytywne myślenie, nawet podczas najtrudniejszych egzaminów.
Każdego dnia spotykamy na swojej drodze większe lub mniejsze problemy.
Jest mi niezmiernie miło ogłosić zwycięzcę plebiscytu na Belfra roku 2016 w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2 we Włoszczowie, który zdaniem uczniów został, bądź został pan Marcin Drążyk.
Umieram. Nie mam siły. Dzisiaj piątek, wracam sobie właśnie z Kielc. No i stwierdziłem, że w sumie skoro mam kamerę, no to sobie wyjmę i może coś wam opowiem, bo ostatnio narracja we vlogu urwała się dzień wcześniej? 2 dni wcześniej, czyli w środę po Belfrze roku. Naprawdę spoko wyszło, no spoko to wyszło. Tutaj macie na pewno wcześniej już kilka fragmentów z tego. No ale co tu dużo mówić. Jak widzieliście, 3 vlogi po kolei, co 2 dni. Zabieram się znowu do roboty. To najważniejsze.